Który ptak wylatuje na pełne morze? Wielki albatros wędrowny spędza większość życia na morzu. Ten ogromny ptak szybuje godzinami na silnych morskich wiatrach. Czasami marynarze widzą albatrosy, które lecą za ich okrętami przez południowe morza. Który ptak chodzi po wodzie? Podczas łowienia ryb w morzu maleńkie nawałniki burzowe wyglądają tak, jakby chodziły po wodzie. Oczywiście nie robią tego. W rzeczywistości unoszą się tuż nad powierzchnią, zanurzając stopy w wodzie. Czasami przebierają szybko nogami, by utrzymać równowagę na wietrze. Który ptak nosi kask? Głuptaki są świetnymi nurkami. Spadają do morza z dużej wysokości, by złapać rybę. Od częstego Uderzania w wodę za dużą siłą mogłaby je rozboleć głowa, dlatego mają bardzo grubą czaszkę przypominającą hełm, która zapewnia im bezpieczeństwo. Kto lubi taplać się w błocie? Ptaki brodzące uwielbiają gęste błotko zalegające przy ujściu rzeki. Ogromne stada takich ptaków godzinami chodzą po błocie i wysadzają w nie dzioby, polując na robaki, kraby i chrupiące małże.